Dzień dobry, nazywam się Dariusz Wójtowicz, jestem konsultantem w firmie PROBIT Spółka z o o. Chciałem dzisiaj Państwu pokazać, jak w prosty sposób można zgłosić wniosek urlopowy w systemie PRO Pracownik. Po zalogowaniu do systemu mamy widoczne kilka kafelków, które są tak jakby skrótami do odpowiednich funkcji naszego systemu. W celu zgłoszenia urlopu wybieram sobie pierwszy kafelek urlop do wykorzystania. Mam tutaj w tym momencie siedemnaście dni do dyspozycji. Po kliknięciu w dalszym ciągu mam informację o tym, ile dni mi pozostało. Domyślnie jest wybrany już rodzaj nieobecności urlop wypoczynkowy. Pozostało mi jedynie określić zakres dat, w których chciałbym wnioskować o urlop. Po kliknięciu ikony kalendarza wyświetla mi się podgląd bieżącego miesiąca i zaznaczam dni, które mnie interesują do urlopu. Po wyborze zakresu dat klikam Wyślij zgłoszenie i to wszystko, co muszę zrobić, żeby zgłosić wniosek urlopowy. Taki wniosek będzie oczekiwał na akceptację z działu kadr bądź mojego przełożonego. Drugim sposobem na zgłoszenie wniosku urlopowego jest skorzystanie z menu. Po rozwinięciu lewego menu mamy dostępne funkcje. Aby zgłosić wniosek urlopowy, wybieram pozycję wnioski urlopowe i analogicznie jak przy wykorzystaniu kafelka z pierwszego ekranu mam wybrany domyślnie rodzaj nieobecności jako urlop wypoczynkowy. Wybieram zakres dat i wysyłam zgłoszenie. Wniosek został wysłany i będzie oczekiwał na akceptację przełożonego bądź działu kadr. To wszystko, co chciałem Państwu dzisiaj przedstawić. Dziękuję za uwagę.